Jest 4 grudnia, a my mamy do otworzenia kalendarze adwentowe, bo jeszcze w ogóle ich w tym roku nie otwieraliśmy. Dobra, otwieramy tutaj. My ten kalendarz już kiedyś mieliśmy, ale ja go bardzo lubię. I jedyneczka. Pingwinek. Ojej, o. Pingwinek. Dwójeczka. Gdzie jest dwójeczka? Tu, o, tu będzie kinderek zapewne. Opa. Jest kinderek. 3 jest tu. Szokobąsy. I dzisiaj jest czwarty, czwórka, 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 czwórka. Tutaj, o, coś dużego tu jest. O, jakaś renifer to jest chyba. A nie, to jest wiewiórka. Ale słodkie. Tymciowi też się podoba.
Babilenka jakaś? Czy to renifer?
Babuleńka. Czekaj. No już.
Albo jeszcze otworzyć trzeba.
O.
A, nie otworzyć.
Elf to jest.
To niezła babuleńka.
Babuleńka. Dwójka tu. O, jakaś strasznie mini dwójka.
To będzie czoko, czoko bądź. Czoko, czoko bądź, czoko bądź. Nie.
A nie, jajco.
Jajuwa?
3 jest tu.
Jajco. Będzie drugie jajco. Dzień dobry.
I dzisiejsza czwórka.
I czwóreczka będzie pewnie jakiś...
Babuszka? O!
O. Kinderek. Kinderek.
Dobra, opowiem co nieco, zanim wejdziemy jeszcze w ten dzień, bo jest dopiero chwilę po 9:00, więc no zrobię Wam taki, wiecie, przybliżenie kontekstu sytuacyjnego. Ogólnie bardzo chciałam nagrać vloga z Wrocławia, ponieważ wczoraj wieczorem wróciliśmy z trzydniowego pobytu we Wrocku i nawet całkiem dobrze szło mi nagrywanie, do momentu aż nie pojechaliśmy na jarmark, co było takim, wiecie, kluczowym punktem, miało być kluczowym punktem filmu, no bo miała to być najbardziej świąteczna rzecz, którą byśmy zrobili. Niestety wyszło trochę inaczej ze względu na to, że Tymcio obudził się po podróży samochodem, no i nie miał już ochoty leżeć w łóżku. Tymcio ma takie w łóżku. Już komuś opowiadałam tę sytuację i też powiedziałam, że nie chciał leżeć w łóżku, a on nie chciał leżeć w wózku.
Tymcio ma takie fazy ogólnie. Kiedyś bardzo lubił jeździć w wózku i oglądać, co się dzieje na zewnątrz, a teraz jeździmy na spacery tylko wtedy, kiedy Tymek śpi, bo wózek go dosłownie parzy. I jakby ta sytuacja, on się obudził w samochodzie, poszliśmy na jarmark i on cały czas płakał. I ta sytuacja utwierdziła mnie w tym, że nie zawsze jakby będąc rodzicem możemy robić to, co chcemy i nie zawsze jakby dziecko dostosuje się do nas, tylko czasem my musimy dostosować się do dziecka. Szczególnie tak jest w przypadku high need babies. Chodzi tu o bobasy, które po prostu są bardziej wrażliwe na to, co się dzieje dookoła. Nasz Tymek jest naprawdę wrażliwym dzieckiem. Go bardzo łatwo wszystko denerwuje. On najlepiej się czuje u mnie lub u Adama na rękach, więc to nie jest takie typowe dziecko, które możemy, wiecie, zostawić na przykład na macie i on się sam sobą zajmie, albo właśnie będzie grzecznie leżał w łóżku i będzie sobie oglądał, co się dzieje. I jakby będąc rodzicem musimy też to zaakceptować, że no nie zawsze będzie wszystko tak, jakbyśmy chcieli. Ja Wam gdzieś jeszcze wrzucę kadry właśnie z Wrocławia. Dzień dobry. Witamy się z Wami 1 grudnia. Witamy się z samochodu. Jedziemy do Wrocławia. Jedziemy na jarmark. Ja mam umówioną pewną wizytę. Na pewno będzie gdzieś tu na vlogu. Nie wiem, czy to będzie jeden film, czy może dwa filmy. Jedziemy też do naszych znajomych, także zapowiada się fajny weekend. I no. I chyba na razie tyle. Bobas smacznie śpi. Jaki to jest słodziak. Ogólnie mieliśmy bardzo dużą misję, żeby właśnie wyjechać około 10, bo Tymek wtedy ma pierwszą drzemkę. Trochę mu się poprzestawiało, bo kiedyś o 8, 9 chodził na pierwszą drzemkę, a teraz właśnie około 10. No, dlatego musieliśmy się spiąć mega. Mamy tu jakieś przekąski, bo zjedliśmy średnie śniadanie i jedziemy. Po wielkich trudach dojechaliśmy do Wrocławia. Bobas nie śpi od jakiejś 1,5 do 2 godzin. I no już jest taka, wiecie, dość kryzysowa sytuacja. Ratuje się naprawdę wszystkim, bo żadne zabawki go nie ciekawią. Dodatkowo wrocławskie korki mnie nie zawiodły. Już się szczerze mówiąc odzwyczaiłam od tego, jak to jest tak długo jeździć po mieście.
Dzień dobry. Zróbmy mały poranny update. Tymkiem zajmuje się ciocia. <laughs> Jest zachwycony. Wstaliśmy. Tymek wstał dzisiaj o 4:50, także to mi się zdecydowanie nie podobało. Ale do około 7:30 leżeliśmy w łóżku. Dało radę, <laughs> więc było ok. Wymienialiśmy się z Adamem trochę. Ja spałam, trochę on. Teraz spadło dużo śniegu przez noc. Piękna pogoda. I co? Wieczorem planujemy jakiś jarmark. Tak nie za późno, żeby Tymcio jeszcze dał radę. No i zobaczymy, co tam dzisiaj się będzie działo. Przyjechaliśmy na jarmark. Pada śnieg. Jesteśmy tutaj pod galerią, zaparkowaliśmy i wybieramy się na rynek. Kupa ludzi jest, więc pewnie będzie straszny tłum, ale zobaczymy. Tymcio ogólnie spał, ale chwilowo podziwia śnieżek. Kochany nasz. Sytuacja w końcu skończyła się tak, że poszliśmy sobie na gorącą czekoladę, wypiliśmy ją, Tymcio sobie patrzył przez okienko i był przeszczęśliwy. Tam była mała drama w samochodzie, ale trudno. W domu był już przeszczęśliwy. Wiecie, był w swojej strefie komfortu, był rozebrany, by mógł sobie hasać na łóżku, bawić się, wygłupiać się z nami i był przeszczęśliwy.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Dlatego będąc rodzicem trzeba o tym pamiętać, że nie w każdym wypadku dziecko może się do nas dostosować. Nie każde dziecko jakby ma taką zdolność, temperament, nie każdego dziecka na to mu pozwala, więc trzeba to zaakceptować. Ale co się jeszcze wydarzyło we Wrocławiu? We Wrocławiu wydarzyło się, proszę Państwa, to. Dlaczego mam takie czerwone brwi? Ponieważ zdecydowałam się zrobić coś, co bardzo chciałam zrobić i co bardzo ułatwi mi moje funkcjonowanie na co dzień, ponieważ ja nie jestem mistrzem makijażu i zrobiłam sobie makijaż permanentny brwi. Dzień dobry. Mały update. Jestem pięknie pomalowana, jest pięknie śnieżnie. Ała, śnieg mi wpadł za buty. Jest niedziela. Przyjechałam spełnić jedno z moich Marzeń mini. Idę sobie zrobić brwi permanentnie. Jest niedziela. Dzisiaj wyjeżdżamy z Wrocka. Zobaczymy, co to będzie. Uważam, że wygląda przepięknie. Teraz wiadomo, jestem zaczerwieniona, ale no ja wczoraj miałam wykonywany zabieg, więc to jest normalne. Przez 2-3 tygodnie tak może być. Ale jestem bardzo szczęśliwa. To jest taki prezent świąteczny ode mnie dla mnie, trochę od Adama dla mnie. Także bardzo się cieszę, że się na to zdecydowałam i mam nadzieję, że będzie się nosiło super. Z takich update'ów Adaś powiesił dzisiaj lampeczki i dziś mamy w planie też ubrać choinkę. Mam nadzieję, że to się uda. I w ogóle chciałam Wam pokazać Bobasa, bo Bobas wygląda tak pięknie. Ubrałam go tak nie świątecznie, ale tak zimowo. Ubrałam mu sweterek, no cudnie wygląda. I jeszcze co? Mam ja świąteczny sweterek, ponieważ jadę zaraz zrobić świąteczne paznokcie. I salon, do którego jadę, ma taką promocję, taką akcję może, że po prostu jeśli się przyjedzie ze świątecznym akcentem, to jest jakaś tam zniżka. Więc ja może nie dla samej zniżki, a dla po prostu wprowadzenia tego świątecznego klimatu ubrałam mój świąteczny sweterek i tak do nich pojadę. Ze świątecznych akcentów mogę Wam również pokazać śnieg. Tam stoi nasza syrenka. We Wrocławiu wyglądało to troszeczkę ładniej, ale tutaj też jest naprawdę urokliwie. Dobra, a teraz idziemy zjeść jakieś śniadanko, zrobić coś na śniadanko, ponieważ muszę jeszcze pojechać po paznokciach. Najpierw muszę w ogóle jechać na pocztę, bo mamy jakieś awizo do odbioru. I muszę po paznokciach pojechać po szczepionkę dla Tymka, bo jakby w przychodni jest jakaś tam cena, a moja mama znalazła nam w jednej z aptek szczecińskich po prostu tańszą, więc kupię ją, bo w środę właśnie idziemy na szczepienie. Zobaczcie, złapałam się na rozstawianie choinki pod urzędem miasta. Dobra, przyjechałam na paznokcie, już podjeżdżam. Jestem ciupinkę spóźniona, dlatego że byłam jeszcze na tej poczcie. Nie odebrałam co prawda paczki, ale tam miałam jeszcze coś do wysłania, więc sobie wysłałam. A teraz parkuję i idę sobie robić pazy. Strasznie ciasno, to może lepiej ja tu nie będę parkować. Zaparkuję gdzie indziej. Zobaczymy gdzie. Tu nie mogę, och. O dobrze, tu sobie stanę. Jeszcze muszę kupić bilecik parkingowy. I biegnę na świąteczne paski.
Idziemy całą familią odebrać szczepionkę, ponieważ nie załatwiłam tego wcześniej. I przy okazji wracając kupimy choinkę. Bobas śpi, nawet bez smoczka. I idziemy. A tak się prezentują moje świąteczne paznokcie. Są bardzo bez przepychu i bardzo klasyczne jak na mnie, ale bycie mamą do czegoś zobowiązuje.
Idziemy?
Proszę Państwa, to jest nasza niewysoka choinka.
To nie jest doniosę. Ciekawe, czy się zmieści.
Nie, na pewno nie. Update dzisiejszego wieczoru. Popracowałam. Adaś w tym czasie przygotował choinkę, chociaż jeszcze trochę z nią walczy. Zjedliśmy kolację, kanapki i wypiliśmy świąteczną zimową herbatkę. Do tego obejrzeliśmy dokument Mortalcia i chyba będziemy się zabierać za dekorowanie choinki. W międzyczasie obudził się jeszcze Tymek, któremu non-stop przesiąkają w nocy pieluchy i po prostu obudził się cały mokry.
Nie wiem, czemu tak się dzieje, bo używa już pantsów takich, wiecie, nocnych i po prostu raz jest git, a raz mu przesiąka. Dzień przed wyjazdem, znaczy właściwie noc przed wyjazdem do Wrocka, dwa razy mu przesiąkła pielucha. I jest mały problem, bo mamy taki stojak na choinkę, na który się tak jakby nabija choinkę. I Adam wywiercił dziurę w pniu i nakręcił tę choinkę na ten stojak. No i niestety jest troszeczkę krzywa i nie wiemy, jak temu zapobiec. Z mojej perspektywy choinka wygląda tak. Wygląda git. Tak bardzo mi się podoba, taka naturalna, że mogłaby taka zostać. Jest prawie 1:30. My skończyliśmy dekorować choinkę i kładziemy się. Znaczy ogarniamy jeszcze ostatnie rzeczy. Adam wiesza pranie, ja przygotowałam butelki na noc. Niestety nie udało nam się ogarnąć tylko kuchni. To na jutro. A jutro jeszcze dogramy część, jak będziemy razem z Tymkiem wieszać takie personalizowane bombki, które dostaliśmy w zeszłym roku od Zosi i Jurka. A teraz idę spać, bo zamykają mi się oczy.
Słuchajcie, powiesiliśmy nasze przepiękne bombki, które w zeszłym roku sprezentowali nam nasi znajomi i tym akcentem kończymy ten film. Mam nadzieję, że chociaż trochę poczuliście taką świąteczną, zimową atmosferę. My w tym roku się tak jakby cały czas jeszcze wczuwamy w te święta, ale będą one przepiękne. Mam nadzieję, że uda nam się nagrać jeszcze jeden, dwa takie świąteczne filmy i że zobaczycie je na kanale, także trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!